Cześć, witamy w kolejnym odcinku Resetu, czyli w programie zajmującym się szeroko pojmowanym światem elektronicznej rozrywki. Recenzujemy w nim gry, w które warto naszym zdaniem zagrać, przyglądamy się nowym technologiom, a także tłumaczymy trudne pojęcia z tą tematyką związane. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się dwiema nietuzinkowymi grami, które wymykają się sztywnym schematom, a także rzucimy okiem na nową generację kart graficznych, która myślimy, że sporo namiesza. Miło nam, że jesteście z nami, także zaczynajmy. Przy naszym ostatnim spotkaniu obiecałem Wam, że zajmiemy się grą dotykającą trudnego tematu. Oczywiście jest wiele tytułów starających się o głębszy przekaz, wykraczający poza szeroko pojmowaną rozgrywkę, jednak nie zawsze się to udaje. Dziś mamy do czynienia z czymś nietuzinkowym, co wymyka się chociażby gatunkowym schematom i dotyka w dość subtelny sposób trudnego tematu, z którym każdemu z nas niestety przyjdzie się kiedyś zmierzyć. Oto Spiritfarer. Poznajcie Stellę i jej kota o imieniu Daffodil, czyli po naszemu Narcyz. Stella i jej towarzysz staną przed nie lada zadaniem. Mają zastąpić przewodnika, który pomagał zagubionym duchom odnaleźć właściwą drogę i uzyskać spokój. Poruszając się po tajemniczym oceanie pełnym małych wysepek zamieszkiwanych przez potrzebujących naszej pomocy, Stella i Narcyz biorą się do pracy, a my dostajemy do rąk bardzo wyjątkową historię. Ja wiem, że się nie mówi bardzo wyjątkowe, ale w tym przypadku zrobimy wyjątek. Tyle o fabule, żeby nie zepsuć Wam zabawy. Na wstępie muszę przyznać, że ta dziwna gra wymyka się przypisanym do danego gatunku stereotypom, bo wygląda jak platformówka, aczkolwiek platformówką nie jest. Graficznie przypomina nowelę wizualną, jednak nie będziemy tu wyłącznie podziwiać pięknych obrazów. Jeżeli chodzi o mechanikę gry, to bardzo blisko jej do tytułów, które skupiają się na rozbudowie i gospodarowaniu zasobami, a jednak nie tylko to będziemy tu robić. Wydaje się, że ten miszmasz nie ma prawa działać, ale zaufajcie mi, jest zupełnie odwrotnie. Miejscem, w którym spędzimy najwięcej czasu, jest nasz statek. To główne narzędzie do poruszania się po świecie gry, czyli oceanie, którego na początku widzimy jedynie niewielki fragment. Wraz z postępami w grze będziemy eksplorować jego zakamarki i wyspy, na których szukamy potrzebujących naszej pomocy. Postaci, które spotkamy na naszej drodze, objawiają się nam w dość nietypowy sposób, ponieważ ich prawdziwa natura wychodzi dopiero po wejściu na pokład naszego statku i szybko okazuje się, że mają sporo niezałatwionych spraw, z którymi pomożemy im się uporać.
Wraz z upływem czasu nasi pasażerowie pozwalają nam się lepiej poznać i aby zrealizować ich potrzeby, musimy wziąć się za rozbudowę naszego okrętu. Każdy z pasażerów ma własne upodobania kulinarne i potrzeby mieszkaniowe. Dlatego pozyskujemy surowce na okolicznych wyspach, aby wybudować im wymarzony dom, czy ulepszyć kuchnię serwującą ciekawsze potrawy, lub na przykład zbudować ogród, który zapewni nam składniki do naszych potraw. Budynków jest naprawdę sporo i będą one wymagały ustawicznego ulepszania pokładu naszego okrętu, aby wszystkich komfortowo pomieścić. Surowce niezbędne do ulepszeń zdobywamy w różny sposób. Odwiedzając okoliczne wyspy, możemy je pozyskać bezpośrednio z natury lub odwiedzać kupców. Czasami wykonamy zadania poboczne dające nam dostęp do nowych przedmiotów, niekiedy weźmiemy udział w losowych zdarzeniach na mapie, a czasem to, czego potrzebujemy, po prostu zapewni nam ocean. Budowa i ulepszanie są proste i przyjemne. Gra pomaga umiejscowić budynki w przyjaznym schemacie, a dużo czynności, które musimy wykonywać regularnie, jest po części zautomatyzowanych, przez co nie czujemy znużenia powtarzaniem tego samego w kółko i możemy skupić się na historii, której sposób prowadzenia jest dla mnie największym zaskoczeniem. Otóż, gdy już oswoimy się ze światem gry i codziennymi zadaniami, okazuje się, że każdy z naszych pasażerów ma własną historię, której opowieść snuje poprzez wchodzenie z nami w interakcję. Dawno nie widziałem gry, która tak plastycznie przedstawia charakter postaci. Realizując ich potrzeby, niezmiennie łatwo będzie się nam do nich przyzwyczaić i traktować ich jako taki stały element zabawy z tym tytułem i tym sposobem twórcy gry dają nam lekcję, której, przyznam się szczerze, nie spodziewałem się zupełnie. Pamiętacie, co jest naszym głównym zadaniem w tej grze? Każda podróż kiedyś dobiega końca. I tak właśnie jest z naszymi pasażerami, gdy już zdążymy ich polubić, zaakceptować ich odmienne charaktery, to stają się oni w pewnym sensie częścią naszego świata. Będziemy musieli się wtedy z nimi pożegnać. Na zawsze. Pozwolić im odejść własną drogą, co było dla mnie dość trudne. Można tu powiedzieć, co za dyrdymały ten facet opowiada. Ale uwierzcie mi, że to ma głębszy sens. Spiritfarer potrafi wzbudzić emocje i uczucia, o jakie ciężko na pierwszy rzut oka podejrzewać produkt rozrywkowy, jakim z założenia jest gra. Pozwala przejść w bezpieczny sposób proces psychologiczny, z którym każdy z nas zmierzy się w pewnym momencie swojego życia, a jednocześnie czyni to w sposób niezwykle emocjonalny, bez narażania się na trywializm. Dlatego, jeżeli będziecie mieli okazję, warto sprawdzić ten tytuł, nie dyskredytując go chociażby z powodu oprawy graficznej. Nieczęsto zdarza się gra z głębokim przesłaniem, a tutaj właśnie tak jest.
Pora zmienić temat na ten z gatunku bardziej relaksujących. Lubicie puzzle? Ja na przykład lubię i żadna wirtualna produkcja nie przebije układania obrazków z tych malutkich kawałeczków papieru. Ale są też gry, które mogą się miłośnikom puzli spodobać. A takim tytułem jest Hidden Through Time. Gra, która wciągnęła mnie o wiele bardziej niż podejrzewałem. Oprawa gry prezentuje się przyjemnie dla oka. Grafika nie jest skomplikowana, ale sprawia bardzo dobre wrażenie całości. Dopełniają jej pastelowe kolory, więc nie zmęczymy tutaj wzroku, poszukując ukrytych przedmiotów. Na pierwszy rzut oka przyjemna muzyka i minimalistyczne efekty dźwiękowe uzupełniają ten klimat. Nic nas tutaj nie goni. Możemy spokojnie rozglądać się po dostępnych mapach. Rozgrywka jest tak skonstruowana, że mapy, na których poszukujemy przedmiotów, stają się coraz bardziej bogato zaprojektowane i zazwyczaj przedstawiają jakąś scenkę rodzajową z danej epoki. W pewnym minimalistycznym stopniu można powiedzieć, że ten świat żyje, bowiem jego bohaterowie poruszają się, a zwierzaki buszują sobie po lesie. Ale te ruchome elementy nie utrudniają nam specjalnie zabawy. No, wszak chodzi tu o relaks. Po odnalezieniu wszystkich przedmiotów na mapie udajemy się do kolejnego poziomu. Twórcy jednak nie zniechęcają nas do zabawy, bo aby odblokować całą zawartość, nie musimy szukać absolutnie wszystkiego. A co jeżeli nie będziemy mogli czegoś znaleźć? Z pomocą przychodzą nam podpowiedzi naprawdę dobrze zaprojektowane, które w krótkim opisie nakreślają sytuację, którą możemy znaleźć gdzieś na mapie. Nie męczymy oczu poszukiwaniem konkretnego przedmiotu w stosie podobnych mu przedmiotów, a raczej szukamy strapionego budowniczego piramidy, który upuścił młotek i trzeba mu pomóc go znaleźć, bo akurat budował sobie nowy posążek dla faraona. Fajne rozwiązanie. Bardzo podoba mi się fakt, że twórcy bawią się tu konwencją historyczną i kulturową. Czasem puszczają do nas oko, bo idę o zakład, że w czasach prehistorycznych raczej nikt nie wpadł na pomysł z zoo z dinozaurami w roli głównej, ale reprezentacja na przykład sądu Ozyrysa z czasów egipskich brzmi jak żywcem wyciągnięta z podręczników historii starożytnej. Oczywiście przedstawiona w pewnej umownej formie, jednak warto docenić taki wysiłek. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że tak szybko zwiedzę prezentowane przez twórców światy. Po zajęciach z prehistorii i Egiptu zajrzałem do średniowiecza, a potem szybko wskoczyłem w bardzo dziki zachód. Dodatkowa zawartość zaprasza nas do poszukiwań w świecie wikingów i średniowiecznych samurajów. I tu zdawałoby się przyszedł koniec. Na szczęście twórcy dali nam możliwość tworzenia własnych poziomów i dostępu do map tworzonych przez innych graczy za pośrednictwem internetu. Pomysłów jest tyle, że jeżeli spodoba się Wam ta forma rozrywki, to z pewnością nie będziecie się nudzić.
Na koniec wracamy do świata technologii. W poprzednim odcinku wspominaliśmy o nowej generacji konsol, a w międzyczasie na rynku wylądowały zupełnie nowe karty graficzne dedykowane miłośnikom PC-ów. I myślę, że można mówić tu o sporej rewolucji. Już tłumaczymy dlaczego. Nvidia to firma, która od niemal dekady definiuje terminologię słowa przełom w kontekście komputerowych kart graficznych. W 2018 roku byliśmy świadkami skoku technologicznego, który, jakby się mogło zdawać, ciężko będzie przebić. Aczkolwiek trzeba tu przyznać, że nie były to rozwiązania skierowane do szerokiego odbiorcy, ponieważ za najnowsze modele kart trzeba było dalej słono zapłacić. Sytuacja zmieniła się jednak w tym roku. Nvidia ogłosiła premierę nowych kart graficznych z serii RTX 3000, które po pierwsze biją na głowę poprzednią generację sprzętu dla graczy i profesjonalistów, a po drugie mają tańsze warianty od kart drugiej generacji dostępnych na rynku. Mówiąc wprost, oznacza to lepszą jakość za niższą cenę. Nowe karty są tworzone w zaawansowanym procesie technologicznym, który pozwala na umieszczenie w nich większej ilości podzespołów o wyższej wydajności i zaawansowanych parametrach. Mówimy tu nie tylko o dużej ilości lepszych tranzystorów na mniejszej powierzchni, co z kolei wiąże się z wydajnością w grach i nie tylko. Wchodzi tutaj już też zaawansowana technologia związana z uczeniem maszynowym. W tym przypadku to oznacza, że nowa karta sprawniej określa położenie obiektów w trójwymiarowej przestrzeni, odciążając w tym procesie procesor i pamięć komputera. Dzięki temu gry wyglądają o wiele ładniej i działają o wiele płynniej, a w teorii oferują coraz wyższą rozdzielczość do nawet niespotykanego dotąd 8K. To rozwiązanie wymaga oczywiście odpowiedniego monitora lub telewizora, których ceny są przynajmniej na razie dość zaporowe. W niższych rozdzielczościach nowe karty pozwolą na bardzo płynną rozgrywkę przy najwyższych ustawieniach detali obrazu, co brzmi bardzo zachęcająco. Teraz pora na kluczowe pytanie. Ale czy mnie na to stać? To zależy.
Karta z najwyższej półki, czyli RTX 3090, to sprzęt kierowany raczej do profesjonalistów lub miłośników grania o bardzo zasobnym portfelu, kosztuje bowiem ponad 7000 zł i jest najbardziej wydajnym z trzech modeli. Flagowiec, czyli RTX 3080, to wydatek rzędu 3270 zł i pozwala na zabawę z wyższej półki. Jednak najciekawszym modelem wydaje się najmłodszy brat w rodzinie, czyli RTX 3070, karta wyceniona na prawie 2359 zł. I tak naprawdę może być wydajniejsza od tych kart, które obecnie kosztują o wiele więcej. Za moment możemy spodziewać się dedykowanych rozwiązań graficznych na podstawie technologii od Nvidii, od firm takich jak Asus, Gigabyte czy MSI, które zapewne będą różniły się od siebie cenowo. Natomiast jeżeli zastanawiacie się nad upgrade'em waszych komputerów, warto jeszcze troszeczkę poczekać. Premiera to gorący okres, ceny trochę szaleją, dostępność sprzętu jest niewielka, ale za moment to wszystko się uspokoi i ceny też będą lepsze. A skoro o cenach mowa, to podano polskie ceny konsol nowej generacji. Za najnowszą odsłonę PlayStation 5 trzeba będzie zapłacić 2299 zł za wersję z napędem płyt i 1849 za wersję bez napędu. Xbox Series X został z kolei wyceniony na kwotę 2249 zł, a jego mniejszy brat bez napędu, czyli Xbox Series S, będzie kosztował 1349 zł. Dlatego wydaje się nam, że to, co mówiliśmy w poprzednim programie, dalej ma sens. Walka o portfele graczy będzie w tym roku wyjątkowo zaciekła. Z jednej strony nowe konsole, z drugiej o wiele bardziej wydajne karty graficzne z modelami bardzo zbliżonymi do ceny konsol. Będziemy Was informować na bieżąco o rozwoju tej sytuacji, bo mamy wrażenie, że czekają na nas tu jeszcze niespodzianki. A tymczasem to wszystko, co przygotowaliśmy dla Was na dziś. W kolejnym resecie przyjrzymy się tematowi, który jest moim zdaniem nieco niedoceniany, czyli grom, w które rodzice mogą na spokojnie zagrać razem z dziećmi i dobrze się bawić, a także zerkniemy do świata sprzętu do wirtualnej rzeczywistości. Do zobaczenia w następnym programie.